Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj zajmiemy się, słuchajcie, kuchnią. Opowiadam Wam troszeczkę o tej kuchni. E, oczywiście omówię wszystko, powiem co ile kosztowało. Znam już wszystkie koszta, więc e, podsumujemy sobie kolejne koszty. Tym razem skupimy się na kuchni. E, to za chwilę. Mamy już e, narożnik, dojechał narożnik wcześniej niż e, zapowiadali, bo miało być dwudziestego dziewiątego lipca. Więc e, sporo wcześniej. Dzisiaj mamy chyba trzynasty z tego co pamiętam. E, tak, trzynasty, bo jutro jest czternasty finał Euro. E, I już kilka dni temu dojechał, więc miła niespodzianka. I powiem Wam, żebyśmy dzisiaj już w zasadzie tutaj mieszkali. Byłaby pierwsza noc, e, podczas której byśmy tutaj już spali. Ale niestety jeszcze musimy to opóźnić o kilka dni, dlatego że pozostałe meble się opóźniają. Tutaj, jak widzicie, już e, zaczęliśmy wszystkie klamoty zwozić, już część jest zwieziona. Dzisiaj jest sobota, więc ja tutaj wszystko zwożę, a potem będę tutaj kosił te, no trawą to tego nie nazwę, więcej tu chwastów jest niż trawy. Tutaj czekamy na stolik pod telewizor i tutaj czekamy na stolik kawowy. To się opóźnia, bo miało już być tydzień temu. Gdyby nie to, no to pewnie byśmy dzisiaj już tutaj spali. Oczywiście to nie jest niezbędne, ale też zamówiłem krzesła. Krzesła też będą wtorek, środa, podobnie jak ma być ten stolik pod telewizor i stolik kawowy. Więc no poczekamy jeszcze te trzy cztery dni i się wprowadzimy. Już w każdym bądź razie wszystko jest na ostatniej prostej. No okej, więc przejdźmy do sedna, przejdźmy do omówienia tej kuchni, tych mebli w zasadzie kuchennych głównie i sprzętu. I tak, od razu ja to dodaję oczywiście do wszystkich kosztów budowy. Zatrzymaliśmy się na kwocie, to jest kwota za całą tą inwestycję, nie tylko za sam dom, ale za dom, za ten garaż, do którego zresztą później pewnie pójdziemy na chwileczkę. Za wszystko, co się tutaj ogólnie znajduje, za pozwolenia na budowę, wszystkie dokumenty, nawet tamten toj-toj jest wliczony, ta tablica informacyjna, którą tam widzicie z daleka. Więc kwota za całą inwestycję zatrzymaliśmy się na siedemset osiemdziesiąt sześć tysięcy sześćset trzy złote i trzydzieści pięć groszy. Tutaj w poprzednich odcinkach omawiałem koszt na przykład e, tej łazienki. Możecie sobie, tutaj może dam odnośnik, żeby było łatwiej znaleźć. Ostatnio też podawałem koszty na przykład drzwi, e, szafy tutaj. Więc wszystkie koszty budowy są na bieżąco podawane. Jeżeli kogoś to interesuje, to możecie sobie znaleźć na moim kanale playlistę na temat kosztów budowy i każdy duży etap jest, był w zasadzie oddzielnie omawiany. Teraz tak. Meble kuchenne, które zrobił mi stolarz, ten sam zresztą, który robił tą szafę na wymiar w wiatrołapie. I teraz tak. Eee, <clears throat> szafki. Mówiliście, że być może będzie za mało miejsca na przechowywanie. Ja tutaj w to nie ingerowałem, bo tym się zajmowała moja żona. Eee, generalnie piętnaście tysięcy to jest koszt e, tych mebli kuchennych. Tutaj będę Wam pokazywał, ile mniej więcej jest miejsca na składowanie, ale też <clears throat> w tym jest koszt na przykład tego wyciągu Amiki, okap, okap to się profesjonalnie nazywa. To już było w cenie i ledy były w cenie. Może ja zapalę te ledy od razu, żeby Wam pokazać. No teraz nie jest ciemno, więc nie będzie takiego efektu. W każdym bądź razie to jest już koszt za też okap i ledy. piętnaście tysięcy złotych mnie te meble kuchenne kosztowały. E, oczywiście są e, tutaj wszystkie te prowadnice, zawiasy, to jest wszystko z Bluma. <clears throat> Widzicie, samo, samo domykające się, samo domykające się szuflady. Nie wiem, to podejrzewam, że to jest już teraz standard. Tak samo na przykład tutaj pod zlew, to też wszystko się samo domyka. Co tu, co tu można jeszcze o tym powiedzieć? Z materiału jest wykonanego nie z najwyższej półki, ale bym powiedział z półki średniej. Zresztą jak z nim rozmawiałem, no to on ma po prostu materiały najtańsze ze średniej półki i z półki najwyższej, więc tutaj nie wiem, z czego to jest tak naprawdę zrobione. On mi oczywiście mówił na etapie projektowania tych mebli i na etapie wykonywania, ale nie pamiętam teraz. E, tutaj mamy cargo.
Tutaj jeszcze są takie ten, można poprzedzielać sobie. Eee, tutaj mamy cargo. Tutaj też jest, o, moja żona już kupiła garnki na płytę indukcyjną. Tutaj jest coś takiego, taki bajer. Szczerze powiem, nie wiem, czy to będzie tak potrzebne i funkcjonalnie, bo moim zdaniem troszeczkę to zabiera przestrzeń. E, tak w rzeczywistości, jakby tego nie było, to wydaje mi się, że tam można by do tych szafek więcej włożyć rzeczy. No jest to wygodne na pewno, bo się wysuwa. Nie trzeba tam gdzieś sięgać daleka ręką. E, tutaj szuflady, o, moja żona już sztućce kupiła, przyniosła. Jakieś noże. Oczywiście to jest jeszcze, wiecie, tak wszystko tylko powkładane, że tak powiem, na sztukę. Tutaj będą jakieś, podejrzewam, takie pojemniki na odpady małe. Czekajcie, przestawię tylko zmiotki. Najlepsze jest to, że moja żona kupiła jedną, a ja kiedyś też kupiłem jedną. Ona o tym nie wiedziała. A tu jest akurat zmywarka, ale to zaraz do niej wrócimy. Będę omawiał te sprzęty. No i co? Tutaj też szuflady. Większe, mniejsze. Więc no tak się, ja wiem, czy będzie za mało miejsca na składowanie tego wszystkiego. Moim zdaniem raczej wystarczająco. Powiem Wam, że w tej kuchni na przykład, gdzie my obecnie mieszkamy, wydaje mi się, że tego miejsca jest sporo mniej. Więc tutaj chyba będzie nie tak najgorzej. I teraz tak, koszt tych mebli, tak jak powiedziałem, piętnaście tysięcy złotych. Razem z okapem, razem z ledami, e, zrobione na blumie. E, czy opłaca się brać w takim wypadku meble gdzieś z marketu, które są na pewno gorszej jakości niż te? Moim zdaniem nie. E, moim zdaniem nie. Jeżeli chcecie, ktoś chce, ktoś gdzieś jest z Lubelszczyzny, dam Wam numer do tego stolarza, e, bo śmiało go mogę polecić. Naprawdę wykonanie uważam, że jest bardzo solidne. Wszystko ładnie. <coughs> Przepraszam. Wszystko ładnie zrobione. Blacik. Więc wydaje mi się, że meble Z marketu wcale nie byłyby tańsze, a na pewno gorszej jakości. Tak mi się przynajmniej wydaje. Moim zdaniem, moim skromnym zdaniem nie opłaca się kupować w tym wypadku mebli z marketu, skoro stolarz w takiej cenie mi to zrobił. No dobra, jedziemy dalej. Yy, teraz omówię po kolei te sprzęty kuchenne, sprzęty A G D. Yy, króciutko. Płyta indukcyjna. Yy, płyta indukcyjna firmy Electrolux E I V sześć cztery cztery model. E, oczywiście ja Wam nie będę mówił wsz-, wszystkich funkcji i tak dalej, bo ja się na tym nie za bardzo znam. E, w większości tutaj te, mm, ten sprzęt A G D też moja żona, mm, wybierała, kupowała. Głównie to ona gotuje, ja praktycznie nie gotuję, więc ona sobie pod siebie to dobrała. E, I płyta indukcyjna kosztowała dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. My dodatkowo wzięliśmy sobie pełną ochronę na trzy lata za złotych czterysta pięćdziesiąt, dlatego że no, płyta indukcyjna, słuchajcie, yy, słyszałem, że dosyć prosto można gdzieś ją uszkodzić. Chwila nieuwagi. No i po prostu zdecydowaliśmy się wziąć za czterysta pięćdziesiąt złotych pełne ubezpieczenie na trzy lata. Tutaj mnie nic nie interesuje, nawet jak ja coś uszkodzę ze swojej winy. Mógłbym to zrobić nawet, podejrzewam, specjalnie, tylko po co? I tak ta ochrona działa. Lodówka side by side firmy Samsung z kostkarką. Tutaj też zimna woda może sobie lecieć. Lodówka jest jeszcze nieuruchomiona, ale właśnie zaraz będę to robił, uruchamiał. Tyle jest miejsca w środku. Szczerze mówiąc, jak na taką masywną lodówkę myślałem, że tego miejsca będzie odrobinę więcej, ale i tak jest wystarczająco. Muszę tą lodówkę zaraz uruchomić, zwyczajnie ją podłączyć, bo była podłączona tylko na chwilę po to, żeby ją sprawdzić. A po co ją będę uruchamiał? No bo już chciałbym, żeby pracowała, a poza tym wstawię sobie tutaj zimne piwko, bo jak przyjdę wieczorem kosić trawę, przyjdę sobie na piechotkę, wypiję piwko albo dwa. Tak, yy, przy koszeniu po prostu prawy, trawy, słuchajcie, są upały w ogóle po trzydzieści cztery pięć stopni. Yy, my tutaj w domu teraz mamy dwadzieścia siedem tych stopni. Jak przyszedłem, to było dwadzieścia sześć i pół, ale otworzyłem drzwi, bo wnosiłem te graty i pewnie troszeczkę to powietrze się wymieniło. Ale jakby wszystkie rolety były pozamykane, zrobię test i pozamykam wszystkie rolety, bo na górze na przykład są wszystkie otwarte i zobaczymy, ile będzie tych stopni jutro.
E, bo naprawdę tutaj jest przyjemnie, jak się wchodzi do tego domu, jak na zewnątrz jest. Teraz jechałem samochodem trzydzieści pięć albo sześć stopni, słuchajcie, pokazywało. E, a samochód stał w cieniu. Więc naprawdę teraz są mega upały. E, więc lodówka jak lodówka. Ja chciałem, zależało mi naprawdę na tym, żeby była side by side, dlatego że takie mi się bardzo te lodówki podobają i zawsze taką chciałem mieć. E, koszt lodówki to jest cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No, czyli oczywiście w zaokrągleniu pięć tysięcy. Zmywarka, aha, jak chcecie model tej lodówki, czy e, jakiegoś innego, na przykład piekarnika, czy zmywarki, to mi piszcie e, w komentarzu, to Wam podam, jeżeli kogoś interesuje model, bo ja tutaj nie, zapa- nie zapisywałem sobie, a nie pamiętam. E, zmywarka firmy Bosch. Też Wam powiem, że muszę ją uruchomić pierwszy raz, bo jeszcze nie była uruchomiana, nawet nie była sprawdzana. Eee, o tej zmy-, o, zmywarki model to od razu mogę Wam podać, bo widzę, że jest tutaj. Eee, niewiele Wam o niej powiem, bo niewiele o niej wiem, szczerze mówiąc. Zmywarka do zabudowy firmy Bosch. Tyle Wam mogę powiedzieć, mogę Wam pokazać model. Jakie ma funkcje też nie wiem, bo tak jak już mówiłem wcześniej, tym zajmowała się moja żona doborem tego sprzętu. Ta zmywarka Bosch tutaj akurat tak. Ja za nią zapłaciłem czterysta czterdzieści złotych, ale tylko dlatego, że kupowałem te sprzęt A G D na raz w Media Expert, a tam są zniżki. Za każdy następny kupiony produkt macie zniżkę. Ja chyba kupiłem cztery i ten czwarty, najtańszy z tych wszystkich, był za siedemdziesiąt pięć procent ceny i dlatego ja zapłaciłem za tą zmywarkę czterysta czterdzieści złotych i tyle dodaję do kosztów. Ale normalnie ta zmywarka kosztuje dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dodatkowo wzięliśmy też pełną ochronę na tą zmywarkę za złotych trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Pełna ochrona na trzy lata. Bo słyszałem, że akurat zmywarki mają to do siebie, że lubią się zepsuć. Piekarnik Electrolux firmy. Dalej idziemy. Jest podłączony. <coughs> Rzecz jasna, nie był uruchamiany. W sensie, że nic nie było pieczone. No bo co miało być pieczone, jak jeszcze tutaj nie mieszkamy. Też nie wiem, jakie on ma funkcje. Każdy sobie może sam zobaczyć w internecie. Nie pamiętam zwyczajnie, bo ja oczywiście przed kupnem patrzyłem, jakie ma funkcje i tak dalej.
Eee, ale w tym momencie nie pamiętam, bo od kupna tego sprzętu minęły już trzy miesiące, tak? Maj, czerwiec, lipiec, tak, trzy miesiące. W każdym bądź razie piekarnik Electrolux, jeżeli kogoś interesuje model, to napiszcie w komentarzu, eee, to Wam powiem, bo tutaj chyba nigdzie nie ma, jaki to jest model, nigdzie nie piszę, nie widzę. Nieważne, jeżeli kogoś to interesuje, no to napisze mi komentarz. Za piekarnik zapłaciłem dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dodatkowo płaciłem, wiem, że e, za wniesienie lodówki, bo była ciężka, ja byłem wtedy sam. E, więc całość za wszystko, z tymi wszystkimi ochronami, wniesieniami i tak dalej, za całość, za sprzęt A G D zapłaciłem jedenaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt sześć groszy, tak już podsumowując. Idziemy dalej. E, bateria, bateria firmy e, Grohe. Woda leci. E, chciałem kupić Hansgrohe albo Grohe, akurat Hansgrohe niczego fajnego nie mogłem znaleźć. Tutaj jest fajna rzecz, że ona jest wyciągana, tak, i można sobie po prostu e, płukać coś, nie trzeba podstawiać konkretnie tutaj e, pod to. Tutaj jeszcze, o, tutaj jest jakiś przycisk, powiem Wam szczerze, że nawet nie wiem do czego. Nieważne, będę musiał się tym zainteresować, bo nawet nie wiem, szczerze mówiąc, do czego. W każdym bądź razie ta bateria firmy Grohe, jak widzicie, czarny mat, kosztowała złotych siedemset dwadzieścia osiem. Akurat baterię kupowałem na Allegro. Zlew. Zlew był z Castoramy. Zlew był z Castoramy i kosztował złotych siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Tutaj jest takie coś, że tym korkiem po prostu albo zamykam ujście z tego zlewu, albo otwieram. <clears throat> Zlew, tak jak powiedziałem, z Castoramy. siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Stół, od razu Wam podam koszt tego stołu. Też mi robił stolarz. Blat jest taki sam jak tutaj, więc dobrze pasuje. Jedynie nóżki były kupowane na Allegro i tak, koszt tego stołu to naprawdę jestem zaskoczony, bo bardzo, bardzo tanio i nie wiem, czy stolarz gdzieś się coś nie pomylił. Ale no tyle mi powiedział, tyle mu zapłaciłem, bo aż yy, powiem Wam, że cena jest naprawdę zaskakująco niska za ten stół. Ten stół mnie wyszedł sześćset pięćdziesiąt złotych. A jak widziałem, jakby chcieć kupić taki stół gdzieś samemu, to nawet i dwa tysiące potrafi kosztować. No więc sześćset pięćdziesiąt złotych to naprawdę, nie, nie wiem, czy on się coś pomylił, nie mam pojęcia.
W każdym bądź razie tyle zapłaciłem, więc dodaję to do kosztów. Płytki nad blat, czyli te płytki, które widzicie tutaj, dwieście, dwieście siedem złotych za trzy metry i powiem Wam, że metr mi został, ale nie będę go oddawał, w razie czego sobie zostawię. Fugi nie kupowałem, bo została mi z łazienki fuga antracytowa, a chcieliśmy tutaj fugę ciemną, więc e, fugę już miałem. Nie doliczam jej do kosztów, bo nie musiałem kupować. E, robocizna. Robocizna za co? Robocizna za płytki, e, za zaworki, za montowanie zlewu, baterii, syfonu, no bo to, to nie robił stolarz, tylko to mi robił ten mój kumpel, który tutaj między innymi układał płytki, malował i w ogóle całą wykończeniówkę robił. To on za robociznę tysiąc sto trzydzieści złotych dokładnie. Za położenie tych płytek, za fugowanie, za montowanie zlewu, za montowanie syfonu z baterią, e, za montowanie tych zaworków. I on mi chyba też, z tego co pamiętam, tutaj jest już policzone również montaż zaworków tych w łazience na górze, no bo musiałem zamontować. Bo wiecie, tutaj wcześniej były tylko takie plastikowe korki, które zwyczajnie lubi wywalić i mogłoby zalać dom, na przykład pod naszą nieobecność. Więc tutaj od razu też zamontowałem. Tutaj oczywiście jest, o, ten metr płytek, o którym mówiłem, został. Tutaj oczywiście jest niewykończone, bo podłogi i łazienkę będziemy robili w późniejszym terminie, może za rok. A schody, ten kto mnie ogląda, to wie, że we wrześniu mam umówionego fachowca. Wcześniej się nie dało. Ja też trochę późno zacząłem się tym zajmować. Także schody będą dopiero we wrześniu. Eee, No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o kuchnię. Razem za wszystko podsumowując, ile mnie to wszystko kosztowało, yy, o czym przed chwilą powiedziałem, dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy kosztowała mnie ta kuchnia. Więc prawie trzydzieści tysięcy złotych. Właściwie to trzydzieści tysięcy złotych, bo ja tutaj jeszcze e, oddzielnie nie liczyłem syfonu na przykład. Tutaj właśnie policzyłem Wam e, jeszcze wszystkie materiały, które ja tutaj kupowałem, czyli tam kleje do płytek i tak dalej, jakieś silikony. Tego już oddzielnie nie liczyłem, nie wymieniałem wszystkiego, bo było tego dużo, a to są jakieś pierdoły, zaworki i tak dalej, te syfony właśnie. E, między innymi też e, tutaj W tych kosztach będzie syfon do łazienki, ten klik-klak, o którym Wam mówiłem, że nie policzyłem, on chyba z tego co pamiętam siedemdziesiąt złotych kosztował. W każdym bądź razie jeszcze te materiały wszystkie doliczam, dwa tysiące dwieście dziesięć złotych do całej inwestycji. I co, jeżeli chodzi o dom, to by było w zasadzie na tyle. Zaraz pójdziemy sobie jeszcze do garażu, bo tam też doszły koszty i zrobimy podsumowanie całej inwestycji. Ok, szybko przenieśliśmy się do garażu. Ja tutaj generalnie Was nie zabieram, już dawno tutaj nie byliśmy, bo nic się w tym garażu nie dzieje. Jest zagracony wszystkimi pozostałościami po budowie. Tutaj wełna leży i czeka, bo jeszcze przed zimą ten garaż będzie ocieplony. Tutaj parapety czekają na zamontowanie. Tutaj oczywiście, tak jak ktoś mnie ogląda, to już mówiłem kiedyś, że tutaj górę tą chcę zabudować płytami O S B. Tam gdzieś wyłaz leży. Tutaj generalnie gdzieś wyłaz zamontujemy i zrobimy tam na górze taki schowek na jakieś pierdoły, na jakieś śmieci, jak ja to mówię. A po co was tutaj zabrałem teraz do tego garażu? No bo e, musieliśmy zamontować wszędzie gniazdka, uzbroić skrzynkę elektryczną. E, po co? Żeby zrobić pomiary elektryczne. A po co te pomiary elektryczne? Bo trzeba je zrobić, są potrzebne do odbioru budynku. W ogóle na temat e, odbioru budynku, wszystkich dokumentów i ile ja za to wszystko zapłaciłem, to Wam też zrobię oddzielny odcinek, bo naprawdę trzeba kupę papierów, żeby budynki móc odebrać yy, i kupę pieniędzy, ale to wszystko Wam w następnym odcinku. Znaczy nie to, że w następnym odcinku, tylko w którymś z kolejnych odcinków opowiem. Uff, tu jest, słuchajcie, naprawdę duszno w tym garażu i gorąco, dużo, dużo, gorą-, dużo bardziej gorąco niż w domu. Więc y, przechodzimy do kosztów. E, gniazdka, e, ta skrzynka, wszystkie te esy potrzebne do uzbrojenia. E, no, do uzbrojenia tej skrzynki. E, gniazdek jest, nie wiem, tu są dwa, tam są dwa, tam chyba też w kącie są dwa, tu są kolejne dwa, tam też są dwa chyba z tego co pamiętam. Tak. Tu są gdzieś jeszcze chyba, nie wiem, gdzieś za tymi szpargałami są chyba, a tam są jeszcze dwa. Więc to wszystko, te materiały tysiąc czterysta złotych, czyli gniazdka i rzeczy potrzebne do uzbrojenia tej skrzynki i sama skrzynka.
A robocizna za to pięćset złotych, więc doliczamy to do kosztów budowy. I podsumowując, e, koszt domu, czyli tak jak tam wcześniej widzieliście, tak jak to widzieliście na tą chwilę, to jest pięćset osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset dwanaście złotych i czterdzieści osiem groszy. Natomiast koszt tego garażu to jest na chwilę obecną sto dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset osiemnaście złotych i dwadzieścia sześć groszy. Tak jak mówię, tutaj jeszcze przed zimą wełną go ocieplimy, zrobimy to zabudowę, może się jeszcze nawet uda pomalować. E, nie wiem, co jeszcze zrobię na posadzce. Lampy trzeba zamontować, parapety. No i koszt całej inwestycji, czyli domu, garażu, działki, wszystkich papierów, to i to i dosłownie każda złotówka, która ja do, którą ja do tej pory wydałem na tą całą inwestycję. Na chwilę obecną jest to osiemset dwadzieścia tysięcy sześćset złotych i trzydzieści jeden groszy. Tyle w to wszystko już mnie kosztowało. Zbliżamy się powoli małymi kroczkami do miliona, ale tak patrzę. Kiedyś się śmiałem, przyznaję się to szczerze, śmiałem się, jak ktoś mi pisał, że milion złotych mnie to wszystko koszt-, będzie kosztowało. A ja teraz widzę, że to będzie ponad milion złotych. No i tak, w tym odcinku głównie chciałem się właśnie skupić na tych meblach kuchennych, pokazać Wam, ile ta kuchnia mnie wyszła. W następnym odcinku, pewnie jak już będę nagrywał następny odcinek, no to już będziemy mieszkali w tym domu, bo gdyby nie te meble, kuche-, gdyby nie te meble. Wróciłem, słuchajcie, do domu na sam koniec, bo pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Wyświetlił mi się tylko napis, że kamera too hot, więc była za gorąca. No i co? Zwyczajnie sama się wyłączyła. Więc cóż, podsumowaliśmy w tym odcinku koszty kuchni, o to mi głównie chodziło. W następnym odcinku, pewnie jak już będę nagrywał następny odcinek, to tak jak powiedziałem, pewnie już będziemy tutaj mieszkać. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie łapkę w górę lub jeżeli ktoś chce, to łapkę w dół. Zostawcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie kanał, jeżeli Wam się spodobał. Kanał, tematyka głównie powrót z emigracji, ale tak jak widzicie też budowa domu i kilka wątków pośrednich. Ja już trzy lata temu wróciłem do Polski i nigdzie się z niej nie wybieram. Jest mi tutaj naprawdę dobrze. To na razie wszystkim dużo zdrówka życzę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!